Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki, w studiu witam bardzo serdecznie ponownie mojego gościa, Kacper Śpiewakowski. Dzień dobry.
Miło mi.
C E O Marketing Media i dzisiaj, proszę Państwa, troszkę porozmawiamy o tym, jak to jest z tym marketingiem internetowym w firmach, w dużych firmach. No właśnie, jakie są największe wyzwania, które obserwujesz, z którymi borykają się duże firmy, jeśli chodzi o marketing internetowy?
Duże firmy borykają się z automatyzacją. O dziwo taka bardzo prosta rzecz nie powinna nikogo tutaj zaskakiwać, jednak duże firmy nie radzą sobie z automatyzacją i ja właśnie do nich przychodzę, aby takie automatyzacje wykonać, aby uprościć im pracę.
Bo tutaj warto dodać, że automatyzacja polega na tym, że procesy, które się powtarzają w firmie, na przykład wystawianie faktur, wystawianie listów przewozowych, które normalnie musiałby człowiek poklikać, przekopiować dane, mogą dziać się automatycznie.
Mogą dziać się automatycznie. Również integracja z social mediami, czy nawet odpowiadanie na komentarze, na rolki, na jakiś materiał wideo również warto zautomatyzować. Jeżeli mamy jakąś tam swoją dużą liczbę obserwujących, żebyśmy po prostu każdemu nie musieli odpisywać na taką wiadomość.
Trochę jest też tak, że firmy mówią bardzo często, że przepalają budżety i te wszystkie działania marketingowo-automatyzacyjne w ogóle im nie są w firmie potrzebne. Czy nie masz wrażenia trochę, że ludzie mylą pewne rzeczy, że jakby do jednego worka wrzucają wszystko, że jak im nie pociągnęły reklamy na Facebooku, to już w ogóle cały marketing nie działa?
Tak, mam takie właśnie trochę swoje przemyślenia. Nie zadziała reklama, to już się nikomu pieniędzy nie dajemy, nie rozwijamy swojej dalej firmy. Ale oprócz samego marketingu, no to są też właśnie automatyzacje, szkolenia dla pracowników, czy nawet udoskonalenie strony sprzedażowej, bo tutaj trzeba jakby rozdzielić stronę internetową od strony sprzedażowej. Powinniśmy mieć, jeżeli sprzedajemy produkty, czy takie premium bardziej, powinniśmy posiadać stronę sprzedażową, którą będziemy pokazywać potencjalnym zainteresowanym.
A stronę zwykłą, internetową, to jest na przykład historia firmy, to są na przykład informacje w ogóle o tej firmie, takie, że możemy jakby pochwalić się tym, że nie działamy od wczoraj.
Bardziej, tak. Tak.
Natomiast te strony sprzedażowe, mimo że na naszej stronie internetowej one są, powinny być odpowiednio przygotowane do tego, żeby po prostu przynosiły końcowy efekt w postaci sprzedaży.
Tak. Tak. Tak, w postaci sprzedaży. Strona taka ma być po prostu jaką wizytówka naszej firmy, a strona sprzedażowa ma sprzedawać nasz produkt lub usługę.
No to może warto w takim razie kompleksowo do tematu podejść i nie tylko myśleć o reklamach na Facebooku, ale o całym tym marketingu i wszystkich tych rzeczach, o których do tej pory powiedziałeś, a pewnie jest ich dużo, dużo więcej.
Tak, warto, wybierając na przykład naszą firmę, zrobić wszystko, bo po co mamy potem trzy cztery razy szukać, jak możemy naprawić błąd. Wystarczy przyjść, Zrobi, zrobimy taką stronę, stronę sprzedażową, automatyzację, reklamę i klient będzie zadowolony.
A od czego zaczyna się ta współpraca? Od analizy strony internetowej klienta?
Od analizy zawsze zaczyna się od analizy grupy docelowej. Do kogo będziemy trafiać i jak nasz produkt będzie postrzegany przez innych, jaka będzie tutaj buyer persona naszego tutaj odbiorcy. Musimy zacząć od analizy.
No i co później? Jak już mamy analizę strony zrobioną, to rozumiem, że wiemy, gdzie nie działa, gdzie działa. Ty chyba masz bardzo fajny przykład jednego z twoich klientów, że sprzedawał produkty, miał cztery y, oferty cenowe jakby jednego produktu, tak?
Tak.
I się okazało, że ten najtańszy wcale nie sprzedaje tak dobrze.
Tak, wystarczyło wyrzucić tą najtańszą, najtańszą opcję i zostawić pozostałe trzy pakiety. I po dużych analizach na bazie ponad tysiąca klientów miesięcznie mogliśmy dojść do takiego wniosku, że jednak warto odrzucić tą najtańszą opcję i tak będą klienci wybierać tą opcję najtańszą, która już została zresztą.
To jest w ogóle bardzo ciekawe, ale czy klienci nie reagują wtedy tak, że mówią, no dobra, nie, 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 musimy mieć tą najtańszą opcję, bo nic nie sprzedamy.
Tu jest właśnie też problem, ponieważ wiele moich klientów na takie zmiany gwałtowne mocno reaguje i nie chce ich wprowadzać. A jednak czasem warto no, zaufać tym statystykom.
No to powiedz na koniec w takim razie, jak ten marketing automatyzacji może wpłynąć na właśnie poprawę sprzedaży.
Automatyzacja to jest no, najlepsze, co można zrobić dla firmy. Firma nie będzie musiała, będzie praktycznie bezobsługowa. Ułatwi pracę pod każdym względem.
A to ciekawe, bo Kacper miał przed chwilą wywiad u Moniki Richardson w naszym studiu i bardzo ciekawe rzeczy tam opowiadał, więc koniecznie obejrzyjcie też na YouTubie Kacpra ten wywiad, bo my tam doszliśmy w końcu do wniosku, że tak naprawdę trzeba inwestować w marketing, trzeba automatyzować tak, żeby klient czuł, że cały czas jest obsługiwany. A jak czuje, że jest obsługiwany, to mhm, a my nie musimy wcale go obsługiwać, bo możemy to zautomatyzować.
To jest zadowolony. Tak.
Kacper Śpiewakowski, dziękuję serdecznie.
Również dziękuję.